Sprawdzamy, czy w Pawłowicach można zjeść prawilnego kebaba. Witajcie, widzowie.
Witajcie, widzowie. Witajcie, widzowie.
Widzowie, ten kebabik jest słodki w ogóle. Należy do kebabów słodki. Mięso jest z bemarów. No i jest takie, troszkę on jest taki, jakby był ugotowany. Ale w smaku jest ok. Ja w ogóle lubię słodkie kebaby i lubię słodkie jedzenie, i lubię słodycze i jestem cukiernikiem, więc ja lubię słodkie. Jak na takie Pawłowice, myślę, że mogę dać mu siedem i pół spokojnie.
Już, widzowie. No słodki ten kebab. Ostrość lekko wyczuwać. No dam taką siódemkę. Jeszcze na, dotyk, na dodatek zamówiliśmy z serem i jest bardzo dużo. I jeszcze <clears throat> mięso to kula mocy. Niech moc będzie z wami.